Nie, generalnie to wiecie, co mnie wkurwiło? Suchar mnie wkurwił, to po pierwsze, bo zaczął coś pierdolić, nawet nie wiedząc, o co chodzi. I już zaczął wszystkich, kurwa, nastawiać dookoła inaczej.
Ta spolaryzował kurwa społeczeństwo.
Mówił, kurwa, że ja nic z tym nie zrobiłem, a ja nawet nie wiedziałem, o chuj chodzi, bo chłopaki później normalnie przegadali temat i gadali normalnie, więc po prostu miałem wyjebane. No gadali normalnie, chlali, pili.
I mówił, że ja nic nie zrobiłem do chuja.
Dzień normalny był już, rozumiecie?
Zacznijmy od początku, kurwa. Po pierwsze, Kasper nie dostał żadnego liścia do chuja.
W lewo. No to.
Tylko dostał taką blaszkę, kurwa.
<laughs> Au! Tak, to też. Ja tego nawet nie widziałem, ale generalnie tak było.
Wiadomo, że kurwa, jakby chodzi o sam fakt, kurwa, o reakcję, nie?
I... No.
Ale wy... No kurwa, no.
I prosto, prosto do końca prawie.
To są robione z igły w widły tak naprawdę, bo kurwa, wszystko sobie wyjaśnili za 2 minuty, wziąłem kamerę od Kaspra, kurwa, i wszystko było wyjaśnione, dlatego my, kurwa, tego nie roztrząsaliśmy w żaden sposób, ale chujowo, że tego nie roztrząsnęliśmy w żaden sposób, bo powinniśmy to zrobić wczoraj na streamie, bo po prostu, kurwa, wy też nie wiedzieliście, o co chodzi, kurwa, co tam się działo
No.
a my, kurwa, mówiliśmy, że nic się nie stało.
A ja jeszcze, kurwa, tym bardziej nie wiedziałem, co się działo, bo żeby mówić płynnie, to musiałem się skupiać, <laughs> kurwa, bo już byłem w takim stanie.
No tak, no.
I to, że jak Olsza wziął kamerę i chłopaki pogadali, było już normalnie, totalnie.
I nie było nie ma żadnego kwasu, kurwa.
Dlatego to miałem wyjebane, nie?
Zrozumcie to, że my żyjemy na pierdolonym kamperze od 4 dni, 24 godziny na dobę ze sobą i też mamy jakieś tam, kurwa, swoje... To się zdarza po prostu, rozumiecie? Jakieś, kurwa, sprzeczki między kolegami.
Adwokaci, <laughs> dobra, teraz Budyń.
Adwokaci!
<laughs> Adwokaci diabła.
Nie no, my go, kurwa...
No cześć. No słuchajcie, kurwa.
W żaden sposób, czekaj.
Ja mogę, poczekaj, poczekaj.
No.
Ja mogę jedynie przeprosić, kurwa, bo troszeczkę żem ruszył na niego, nie? Ale nie będę się wybierał, bo było to po prostu zaokrąglone z różnych stron. Miałem parę problemów w ten sam dzień, byliśmy zmęczeni, streamy są cały czas, wódka była, bolała mnie, kurwa, trzustka i to Olsza może potwierdzić, ale chciałem zostać z chłopakami, bo, tak.
Powiedz też, kurwa, że cię bolała ta. Dlatego to się zaczęło w ogóle, bo ty szedłeś, kurwa, z tyłu, ja mówię, poczekajcie, kurwa, bo na budynia, a no i tak dalej.
No i to zaogniło, nie? Ale zrobione są z igły widły. Tu kurwa młody nie, kurwa, poszliśmy na bok, młody mnie przeprosił, ja go przeprosiłem i tyle, kurwa. I to się skończyło. A kurwa nie wiem co, po co ta dopierdolka, nie? Rozumiesz? Bo starego jak też powiesz, kurwa, wiesz, głupie słowo, to też dostaniesz, kurwa, blaszkę, nie? No. Blaszkę mi już oddał, iPhone, te AirPodsy mu, kurwa, zamówiłem.
Budyń, ja ci powiem jedną rzecz.
Szykuj się na bitą śmietankę 2, nie?
No. Bita śmietanka 2, on już powiedział, że go kurwa, że to nawet kurwa nie odczuł i heja, lecimy, nie?
Dawaj,
To było po prostu dziwne, ale chłopaki od razu sobie coś wyjaśnili.
No.
Dlatego nie rozumiem, pierdolę. A, no i tak, przede wszystkim, to nie był kurwa liść.
No.
Aha.
Bo wszyscy myślą, że to był liść.
No właśnie, i to nie był liść, nie? Przecież on z przodu trzymał kamerę, to powiedz mi, jak miał to być liść, nawet się nie zatrząsł.
wjeżdżamy. Ja tak jadę przed siebie, kurwa, ciągle.
Kurwa, co? Dobrze je, o kurwa, <laughs> dobra. No to na rondzie zawróć.
No i tyle, no i wystarczy, kurwa, bo tu nie ma co dodawać, nie?
No tak, no nie ma co roztrząsać, bo tam widziałem, kurwa, że Suchar to cały stream o tym gadał.
No. No bo nie miał o czym gadać, no.
No i tyle. Ciach bajera, kurwa.
No. Ja jedyne mogę powiedzieć, że mnie kurwa trzustka bolała, chłopaki widzieli, kurwa, do mnie dzwonili, bo dziewczyna, która wyprowadza psa, kurwa, klucz zjebała, kurwa, w zamku, kurwa, i mi drzwi wypierdalali w tym samym momencie, co ja byłem tutaj, nie?
W naszym, kurwa, więziennym busie.
No mów się.
Żeby nie było, że my, kurwa, przegadaliśmy Kacpra jakoś, kurwa, żeby on zeznania teraz, wiesz, o co chodzi.
A przecież było wiadomo, przecież wczoraj było na streamie, piliśmy, kurwa, przecież normalnie, no przecież to jest normalne.
No wczoraj już, kurwa, było dobrze, do chuja.
A to się nikt się nie kłócił, kurwa, przecież to sekundę trwało.
Nie ma sensu, lepiej tworzyć razem super scenę. Suchar napisał, dawno nie było gorszego tłumaczenia w internecie zbyt.
Ale z czego tu się tłumaczyć, kurwa?
Ale z czego ty się kurwa tłumaczysz?
A przecież nikt nie tłumaczy, kurwa, człowieku.
Do chuja.
Jak ty suchar się zachowałeś, jakbyś kurwa, jak taki pierdolony denciak, co obejrzał shota na YouTubie i wywnioskował wszystko jak było.
Tak.
Czyli doszliśmy do wniosku, że jebać suchara?
Ja pierdolę.
Ale spłycił dobrze, nie?
Nikogo kurwa nie jebać, to było jak...
Tu w lewo czy dalej w lewo?
Nie, na tym pasie zostań, no.
Na tym?
Tak, na tym, na tym, na tym, na tym, no.
Tam dalej w lewo.
Nikogo, kurwa, nie jebać, no do chuja, przecież do cholery fuga.